<laughs> I jest wtorek, jest wtorek, to ci W dupę tym rymom. Już nie będę rymował, nie wiem czemu. Prawdopodobnie przez to, że mam w słoiku dużo dżemu. Dan, jedziemy z odcinkiem.
Tam był rym. Jeszcze raz, zacznij jeszcze raz. Obiecuję, że tego nie wrzucę do odcinka.
Jest wtorek, jest wtorek. Rozpięty twój rozporek. Rozpięła go dziewczyna, co nazywa się Katarzyna, na imię ma.
Jaka?
Sraka.
Możemy już zacząć?
Proszę.
Dziękuję, ja zacznę. Mogę?
Pan zacznie. Włodek Markowicz, Karol Paciorek, Lekko Stronniczy. Mamy domenę. Lekkostronniczy.tv. Czad, nie?
Potrzebowaliśmy tej domeny, żeby móc mieć adres mailowy. kasia@lekkostronniczy.tv. Piszcie do nas.
Posyłajcie cycki.
Tak. Dowody osobiste. Macie stare? Pewnie macie, że macie stare, bo przecież jeszcze nie mam.
Dowodzik, dowodzik, dowodzik. Gdzie jest dowodzik?
Nie, to jest tak. Dowodzik osobisty, proszę. Macie stare. Niedługo będziecie mieli nowe. Co dają nowe? Nic nie dają.
Nic nie da.
<laughs>
Na nowych dowodach miało być tak, że nie będzie się trzeba rejestrować, dane, podpisy elektroniczne, wszystko, wszystko fajnie będzie.
Dane... Tak. Ubezpieczenie miało tak być?
Dokładnie. Cudawianki, ale oczywiście okazało się, że jako że te dowody prawdopodobnie wyjdą w 2012 roku, czyli w roku, w którym świat ma się zawalić, a dowody wyjdą, ale co? Gówno będą dawać. Włodku, chciałeś coś powiedzieć?
Dowody będą kosztować. Na pewno będziemy musieli za nie zapłacić. Państwo zmusi was do kupienia nowego dowodu. Będziecie mieli pewnie jakiś czas, nie wiem, może 2 tygodnie na kupienie nowego dowodu. Jak już kupicie ten nowy dowód, co?
Tempo narzucił dzisiaj w Łodzi.
Pcham tempo do mówienia.
Push it!
<laughs> Faza się kończy i zaczyna.
Faza się kończy i zaczyna tak, jak robi ci laskę chłopak albo dziewczyna.
Jak już zapłacicie za te dowody, to moglibyście sobie pomyśleć, kurde, zapłaciłem, to może będzie fajnie wyglądał. Nie. Będzie dawał jakieś nowe funkcje? Nie.
Nie.
Może będzie w ogóle coś fajnego w nim? Nie!
Tak brzydki ten nowy dowód osobisty, że aż go zobaczycie w tym momencie.
Najgorszy ten dowód będzie miał napisany na całej rozciągłości wzór.
Wzór. Więc wniosek taki, jesteście wzorowi.
Tak jak nigdy nie byliście w szkole, tak możecie być teraz na dowodzie.
<laughs> Dobrze, że nie dałem dowodów z paskiem, jak świadek. Pan wygląda ładnie, pan dostanie dowód z paskiem.
Ale nie, ale serio, czy nie uważasz, że to jest...
Nie, serio? To nie jest program serio, tu nic nie ma na serio. Na końcu jest ta plansza, która sugeruje to, że cały ten program był udawany i to wszystko, co powiedzieliśmy, było udawane. Ale ja lubię szybko mówić, jak jeszcze nie pluję w kamerę, to jest takie zajebiste.
Nie przeszkadza ci to, że twój dowód będzie miał napisany wzór?
I nie będzie tam zdjęcia, widziałem, że jest biała plama tylko. Panie Donaldzie Tusku, już pal 6 tą twoją marihuanę, ludzie i tak ją będą palić. 1 gram, ja na ciebie.
Sam.
Marihuana marihuaną, ludzie ją będą palić. Ale z tymi dowodami...
A.
Sniff, sniff.
Jest.
I can smell some weed. Ja.
My tutaj jako esencja polskości nie możemy doczekać się waszych nowych dowodów. Państwo, proszę bardzo, dajcie mi te dowody. Ja już chcę mieć i chcę móc zapłacić za te dowody. Bardzo mnie korci, żeby zapłacić już za te dowody.
Grupa na Facebooku na ten dzień.
Ściśle związana z panią Kasią, którą pokazujemy z odcinka na odcinek. W każdym odcinku jest ta pani Kasia, ale wracajmy do grupy, bo Karol powiedział o grupie, więc mówmy o grupie.
Kobiety kłamią, ale mają piersi. Lubię piersi. Jak widać, pani Kasia ma piersi.
Ma ramionczko?
Rysunek poglądowy, rysunek techniczny.
Proszę bardzo. Sylwetes sedetes. Po łacinie proszę siadać. Bytka albo nebytka to jest zapytka.
W liceum jak miałem łacinę, to było tak, że mówiło się tak, pani przyszła do sali, to było salve magistra nostra.
Mieliś łacinę w liceum?
Pożegnanie było dobre, bo było vale magistra nostra.
Czy używacie w swoim codziennym życiu takich zwrotów jak LOL, ROTFL, OMG, FYI, what the fuck, FTW, STSAS, ASFASAS, PLAKSSS i AZBLADA? Jeśli używacie takich wyrazów, to pewnie mieliście już nieraz skarcone wasze zachowanie przez panią,
Przez panią w zeszycie, że coś napisaliście takiego.
przez rodziców. Ja cię tak proszę, no szanuj ten język, no nie pisz tak.
A teraz, jeżeli pani w szkole otworzy wasz zeszycik i powie a maleńki, znowu pała, to ty możesz zrobić tak. LOL, you mad? <laughs> Te właśnie zwroty LOL, FYI i inne tego typu zwroty, których nie pamiętamy, bo nie jesteśmy debilami z ery internetu.
Czy właśnie ich obraziłeś? Przepraszasz w tej chwili, jeśli właśnie ich obraziłeś. Ją, jego i ich wszystkich przepraszasz. Go!
Przepraszam.
Możemy kontynuować. Te zwroty zostały właśnie wpisane do oksfordzkiego słownika wyrazów głupich.
<laughs>
Wy wszyscy gadugadowcy, wy wszyscy ircowcy. Boże, jest jeszcze irc? Masakra. I facebookowcy. Proszę bardzo, macie teraz dowód, że możecie używać wszystkich tych głupich zwrotów LOL i ROTFL. A my tym takim głupim, powiedzmy, że młodzieńczym akcentem kończymy ten odcinek lekko stronniczego.
Yes,
To
Ja wiem, tym takim głupim jak powiew wiatru, jak idziesz w szlafroku i między nogami czujesz ten taki podmuch wiatru, to jest takie głupie uczucie. Kobiety to mają, jak chodzą w spódnicach. I takim właśnie chciałem spostrzeżeniem zakończyć ten odcinek. Próg debilizmu już został osiągnięty.
zabiłeś mnie. Karol Paciorek.
Wpadajcie na Facebook.
<laughs> O, dzięki! Lubię tą interakcję między nami.
Włodek Markowicz, dziękuję wam za udział w programie.
Dziękuję, że to zrobiłeś. Jednocześnie chcielibyśmy was zachęcić, piszcie na kasia@lekkostronniczy.tv, jeśli chcecie pisać do Kasi lub do nas, to zostanie przekierowane. Dziękujemy bardzo. Teraz już wy jesteście
Lekko stronniczy.